Ja jestem TomiTom i lubię żółty dom. To samo Antix Word też lubi żółty dom. My to najlepszy układ na świecie. Hej, hej! My to udanie jak rumak ze śledziem. Hej, hej! Właśnie my z Antix zaczynamy grę w Minecraft. Budujemy zamek obok domek, potem farma Creeper. Creeper wybuchł, ale spoko, mamy zapasowy plan. Zbroja diamentowa, jak rycerz, lecę tam. Ja jestem TomiTom i lubię żółty dom. To samo Antix Word też lubi żółty dom. My to najlepszy układ na świecie. Hej, hej! My to udanie jak rumak ze śledziem. Hej, hej! W netherze ogień, ale my się nie boimy. Na smokach endu jak bossowie już lecimy. TomiTom z łukiem, a Antix z mieczem. Team marzenie. Pokonamy wszystko, mamy serce i marzenie. Ja jestem TomiTom i lubię żółty dom. To samo Antix Word też lubi żółty dom. My to najlepszy układ na świecie. Hej, hej! My to udanie jak rumak ze śledziem. Hej, hej, hej!